Ta koncepcja zakłada, że nasi kursanci będą umieli zaplanować pojedynczą sesję lub cykl sesji terapeutycznych. Niestety nie każdego pacjenta uda się poprawić, poprawić na pojedynczej sesji. No i tutaj ta umiejętność zaplanowania tego, co będzie potrzebne dla danego pacjenta, no okazuje się kluczowa, tak żeby kontynuować proces terapeutyczny aż do momentu osiągnięcia celów, które satysfakcjonują naszego pacjenta. Jest to w końcu sposób weryfikacji. Nazywamy to testowaniem kontrolnym, czyli sprawdzaniem, czy za pomocą odpowiednich technik, odpowiednich narzędzi i jeszcze wykonanych w odpowiednim miejscu osiągnęliśmy założony cel terapeutyczny. Ja wszystkich Was zapraszam, żebyście odwiedzili naszą stronę internetową. Tam są informacje, które możecie i obejrzeć w formie filmów, i poczytać, tak żeby dokładniej zaznajomić się z tą tematyką. Masaż tkanek głębokich to jest rozumienie fizjologii i anatomii człowieka. I tutaj od tego nie ma ucieczki. Wydaje mi się, że każda metoda terapeutyczna wymaga od terapeuty znajomości anatomii i fizjologii. W masażu tkanek głębokich kładziemy na to dosyć duży nacisk. My chcemy się upewnić, że absolwenci naszych szkoleń w pełni rozumieją tą trójwymiarowość ciała ludzkiego, wiedzą nie tylko jaka struktura anatomiczna jest pod ich rękoma, ale jakie są relacje struktur anatomicznych, które ze sobą sąsiadują, więc w jaki sposób wpływając na jedną część ciała mamy wpływ na, na resztę ciała człowieka.